Cześć, witajcie, tutaj Julia C i witam Was w takim filmiku informującym, ponieważ yy, niedawno na moim kanale był... No, przejdźmy do rzeczy. Dziękuję za dokładnie czterysta sześć subów. Po prostu jestem przeszczęśliwa, że aż tyle subów mi się udało uzyskać. czterysta sześć akurat dzisiaj wybiło. No, wcześniej było dokładnie czterysta, więc dziękuję Wam za czterysta subów na kanale. I uwaga, jeszcze podziękowania za sto trzydzieści pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć wyświetleń. sto trzydzieści pięć tysięcy wyświetleń. I dwieście pięćdziesiąt pięć oczywiście. Dziękuję Wam za tą ogromną liczbę. Jeszcze raz powtarzam, wyświetlenia to sto trzydzieści pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt pięć. Tak. A suby to dzisiaj akurat czterysta sześć. I skoro niedawno właśnie wbiło mi to czterysta subów na kanale, to postanowiłam zrobić kolejny konkurs. Jak widzicie, tutaj są nagrody z poprzedniego konkursu. Dlaczego? A to dlatego, że niestety nie przysłano mi żadnej pracy. Powtarzam, żadnej. Po prostu żadnej. Na ten konkurs. Więc no tak. Tak, tak to się jakoś stało, nie wiem czemu. Ale yy, poczekajcie chwilę, muszę najpierw jeszcze. Okej, <laughs> okay. Znalazłam, nieważne, nieważne, co tam szukałam, nieważne. Okej, i teraz tak, przejdźmy do zasad konkursu. Pierwszą, yy, że yy, przejdźmy do zasady głównej, czyli aby wygrać w konkursie, to trzeba narysować swojego ulubionego konia, albo jeżeli nie macie ulubionego, no to po prostu konia schleich. Wzorując się na jakiejś figurce schleicha, macie narysować właśnie, wzorując się na jakiejś figurce. Ja tu narysowałam mojego tornada i chcę, żeby na zdjęciu, żeby na skanie było, był też gdzieś obok rysunku był też, była też figurka, na, na której się wzorowaliście. I I na przykład, żeby... I na przykład możecie opisać tego konia tak jakby, czyli na samej górze, na środku jego imię. Potem może na przykład, jeżeli, jeżeli sobie wymyśliliście, że ma ileś tam lat, to ja akurat pisałam pięć. I na przykład, czy ma swoją tam klacz, czy ma, nie wiem, ojca, czy źrebaka, czy coś takiego. Ja akurat wpisałam, że ma żonę Korę i swojego tatę Prince'a i swoją córeczkę Liwię. Tak. Możecie na przykład napisać, że to jest ogier, czy klacz, czy wałach, albo źrebak, bo jeżeli waszym ulubionym koniem jest źrebak, to też może być wpisane, że źrebak. I może być też wpisana rasa tego konia, jeżeli znacie ją tą rasę. I oczywiście przypominam, że właśnie to ma być wasz ulubiony koń, schleich. Jeżeli oczywiście takiego konia nie macie, to ewentualnie możecie narysować konia, którego po prostu wybierzecie. Ale ja bym chciała, żeby to były w większości wasze ulubione konie schleich. I tak. Drugą taką mniej, yy, to była główna zasada, teraz yy, jeszcze inne zasady. Ja yy, będę oceniała tutaj oczywiście kreatywność i yy, co jest ważne, będę oceniała, czy ta fi-, czy, czy ten rysunek jest podobny do tego konia, na którym się wzorowałeś. To jest ważne. Ja oczywiście narysowałam tak na szybko ten rysunek, więc mój rysunek nie jest aż tak podobny do tego konia, do mojego tornada. Yy, więc no, mój rysunek nie jest aż tak podobny, ale chciałam narysować, żebyście wiedzieli, jak to ma mniej, mniej więcej wyglądać. I trzecia zasada jest taka, że y, rysunki macie przesyłać y, na moją pocztę W P, na y, adres Julia podkreślenie koniara trzynaście. Jeszcze Wam dokładny adres mojego maila W P podam w opisie, więc przeczytajcie koniecznie opis tego filmu, bo tam będą zapisane wszystkie zasady. I tak, jeżeli, teraz kolejna zasada, jeżeli chcecie wygrać tego pięknego konia rasy hanowerskiej z Schleicha, to musicie narysować jednego konia swojego ulubionego. Powtarzam, jednego. Że no, jeżeli chcecie konia, to rysujecie jednego konia.
A jeżeli chcecie y, tą nagrodę, czyli książkę z Violettą, to rysujecie dwa albo więcej koni. Swoich ulubionych oczywiście. Że na przykład no, y, do jednego, jeżeli chcecie tego pięknego konia, to musicie narysować jednego. A jeżeli chcecie y, tą książkę, to musicie narysować dwa albo więcej koni. Na przykład, nie wiem, konie, wasze ulubione konie na łące, czy coś takiego, coś koło tego. Jeżeli oczywiście chcecie tą książkę. Ja jeszcze wszystkie dokładne zasady napiszę w opisie, więc przeczytajcie koniecznie opis. I kolejna zasada jest taka, że yy, właśnie myślałam, do którego zrobić ten konkurs i pomyślałam, że konkurs będzie trwał aż, uwaga, aż do dwudziestego listopada. Tak pomyślałam, że właśnie do dwudziestego listopada możecie przesyłać swoje prace. I jeszcze jedna ważna zasada, na mojego maila przesyłacie skan tej pracy. Skan. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić skan, to zapytajcie się swoich y, rodziców, albo jeżeli umiecie sami, no to po prostu zróbcie sami. Ale jeżeli nie umiecie zrobić skanu, to poproście swoich tam rodziców, nie wiem, kogoś z rodziny albo siostrę, nie wiem kogo, nie wiem kogo. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić skan, to po prostu zapytajcie się kogoś z rodziny, kogoś dorosłego, to na pewno wam pokażę, jak zrobić y, skan pracy waszej. <clears throat> I jeszcze raz przypominam, konkurs trwa do dwudziestego listopada, więc macie bardzo dużo czasu. To jest naprawdę, naprawdę dużo czasu. Gdybym ja miała brać udział w tym konkursie, to po prostu no bym narysowała pewnie w jakiś weekend i już bym wysłała, bo pamiętajcie, pracę wysyłacie do dwudziestego listopada, a po dwudziestego listopada już nie będzie można wysyłać swoich prac. Jeszcze wszystkie dokładne zasady będą w opisie tego filmu, więc czy, czytajcie koniecznie opis, bo tam będą wszystkie najważniejsze zasady dotyczące tego konkursu. I jeszcze raz serdecznie dziękuję za czterysta subów i za tyle wyświetleń. Po prostu jesteście wspaniali. No i do zobaczenia w kolejnych filmach i przeczytajcie koniecznie opis tego filmu. I jeszcze na koniec, proszę, tak ma wykonać mniej więcej rysunek jednego waszego ulubionego konia. Wszystkie zasady są w opisie, także do zobaczenia w kolejnych filmach i pa pa.